Ten zbiornik retencyjny, słuchajcie, już jest skończony. Zobaczcie, to wygląda nawet, nawet bajerancko to wygląda. Przejdziemy się z drugiej strony, zapauzujemy. Coś, <clears throat> pauzowanie nie wyszło. <laughs> Dobra, może, nie wiem, może gdzieś coś kliknąłem. O, tu chciałem wam powiedzieć, że tu ładnie w tej śluzie o tu odgranicza syf, <laughs> syf, <laughs> brud z tej wody. Tu pięknie. Tu taka mała sobie śluza i tu ładnie woda sobie ścieka. Nie wiem, gdzie ona idzie. Kto wie, może do jeziora. Myślę, że niekoniecznie do oczyszczalni, może do jeziora. Oczywiście nikt nigdy nic nie komentuje, dopiero jak ja jakąś gafę walnę. Dobra, oddalamy się, zobaczymy, czy mi się tu nie wyłączy, bo przed chwilą mi się coś tu przełączyło. Dobra, tak, pięknie. Tu. A z tamtej strony jest... Z tamtej strony woda rzekomo wypływa do tego akwenu. O. Niewiele tam widać z tej odległości. A z bliższy nie da rady zrobić. No ale dobra. Idziemy, obejdziemy się troszkę w koło. A tak jak mówiłem, że teren jest jeszcze, może jak to mówię, ukończony, ale nie oddany, bo tu jeszcze nie ma chodnika. Nie wiem, czy tu będzie asfalt, czy tu będzie kostka brukowa. Coś będzie zrobione może już na wiosnę. Może już teraz nikt się tym nie będzie bawił. Dogrywamy z drugiej strony. Tu tak pięknie. Zobaczcie, jak tu jest bajerancko teraz. Trochę w innym miejscu stoi, troszkę jest inne, inna jasność i bajera. <laughs> A co do kontynuacji filmu, to właśnie widzimy, że tu już jest Polbruk. Polbruk jest położony, widzicie? No jest, tylko że on jest położony tu do pewnego momentu, o, i dalej stwierdzono, że chyba nie ma sensu teraz kłaść, bo jest za zimno. Więc idziemy w drugą stronę. Jeszcze dogrywamy tu z tej strony. Tam jest ta śluza, o której była mowa. Ten kanał, z którego woda napływa, ale wejść do niego nie można, bo jest zasiatkowany. Zobaczcie. No, jest siatka, także schronem to nie może się, <laughs> nie może się stać. <laughs> Schronem się nie może stać. No dobra. Fajnie jest, na razie jest ładnie tu czyściutko i oby tak było.